No właśnie, nie tylko o parkach, ale też o dramatycznej sytuacji i o tym, jak urzędnicza machina może zemścić się na zwykłym obywatelu, obywatelu zaangażowanym w to, by ratować dewastowany las, wycinany w sposób brutalny, dewastowany w ten sposób, jaki no, w przeszłości nie miał precedensu. Okazuje się, że społeczne zaangażowanie, że oddolne ruchy mogą powodować fakt, iż do własnego domu taki człowiek dojechać nie będzie mógł, a jeżeli będzie mógł, to po drodze spotka go szlaban, a następnie urzędnicza machina, która dzień po dniu będzie mu wlepiać mandaty za to, że próbuje korzystać ze swojej drogi, za karę, bo to kara za zaangażowanie się w ruch i działania inicjatywy Dzikie Karpaty. Dzisiaj rozmowa dnia na naszej antenie i mnóstwo gości, ale też mnóstwo ciekawych tematów krążących wokół ekologii. Adam Bysiek, zapraszam. To była tylko taka krótka zajawka tego, co czeka nas dzisiaj, bo Państwa i moim pierwszym gościem będzie pan Andrzej Zbrożek, któremu ustawiono właśnie szlaban na drodze dojazdowej do jego domu. Ten pan mieszka od dwudziestu trzech lat w przysiłku Górne Hucisko. Obok tego człowieka, obok pana Andrzeja, mieszka także osoba z niepełnosprawna, która nie może liczyć na szybki dostęp medyków do niej, bo szlaban dalej stoi, a także nie może w sposób łatwy do swojego domu dojechać. Nasz pierwszy gość, drugi gość to z kolei pan Łukasz Synowiecki, dobrze już Państwu znany z naszej anteny, inicjatywa Dzikie Karpaty. Panowie, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
I zacznę od pana Łukasza Synowieckiego. Panie Łukaszu, państwo walczycie o to, by nie dewastowano przyrody. W państwa działania zaangażował się zwykły człowiek, mieszkaniec, pan Andrzej Zbrożek. Czy pan spodziewał się, że w wolnej, dzień dobry panie Andrzeju, że w wolnej Polsce można komuś postawić szlaban na drodze, jedynej drodze do jego domu, tylko dlatego, że razem z państwem ramię w ramię walczy o wspólną sprawę i dobrostan nie tylko przyrody, ale też dobrostan nas wszystkich, bo w końcu przyroda jest wspólna, a tlen, jaki produkują drzewa, też należy do nas wszystkich, nie tylko do urzędników.
Dzień dobry.
No ja, y, może to zabrzmi dziwnie, ale już trochę się przyzwyczaiłem do takich szykan różnych, bo już y, nieraz to obserwowaliśmy, że po prostu y, lasy państwowe bardzo próbują utrudnić życie ludziom, którzy są zaangażowani w ochronę przyrody. Y, na ogół dotyka to takich aktywistów, którzy się angażują bezpośrednio, ale czasami też skupia się ta złość na no, takich ludziach, którzy to wspierają jakoś tak z boku trochę. No i takim człowiekiem był właśnie Andrzej, który no, nie był zaangażowany bezpośrednio, ale na przykład na naszą prośbę kiedyś prowadził spacer przyrodniczy, uczestniczył też na, w naszych jakichś wydarzeniach i no nie sądziłem, że akurat jego spotkają szykany, no bo to, że na przykład my jesteśmy wzywani do sądów, zarzuca nam się jakieś absurdalne rzeczy, Musimy do tych sądów jeździć, potem sądy nas uniewinniają, ale musimy na to poświęcać czas i pieniądze, żeby do tego sądu dojechać. No ale tym razem skupiło się to na człowieku, który po prostu popierał nasze działania.
No właśnie, bo teraz z tym dojazdem to może być spory problem, bo na koniec ubiegłego roku Nadleśnictwo Krasiczyn postawiło szlaban w poprzek drogi. Ten szlaban dla widzów, to jest informacja, nie tylko zagradza przejazd drogą, ale też skutecznie utrudnia przejście pieszym. Trudno go wyminąć, rowerzyście również, bo wychodzi poza szerokość drogi, co jest w sprzeczności z przepisami obowiązującymi prawa. Panie Andrzeju, czy ten szlaban dalej stoi? Czy pan próbował jakoś wpłynąć na urzędników, by może go otworzyli, może go zmienili lub po prostu może go usunęli? Jak ta sytuacja aktualnie wygląda? Czekamy na połączenie z panem Andrzejem, ale cały czas mamy połączenie z panem Łukaszem Synowieckim. Inicjatywa Dzikie Karpaty być może w miejscu, gdzie pan Andrzej mieszka.
No szlaban dalej stoi i y, oczywiście ja działania.
Bardzo proszę kontynuować, panie Andrzeju. To wracamy, to wracamy do pana Łukasza Synowieckiego. Panie Łukaszu, e, jakie działania można przedsięwziąć, by e, skutecznie pomóc panu Andrzejowi, a także osobie niepełnosprawnej mieszkającej obok? Bo jak rozumiem, petycje nie dają oczekiwanego rezultatu. Państwa apele również trafiają tam, gdzie powinny, ale urzędnicy na nie są głusi. Co jeszcze musi się stać? Może musi dojść do jakiejś tragedii, by ktoś w końcu poszedł po rozum do głowy.
Mam nadzieję, że do tragedii nie dojdzie. Co możemy zrobić? No, chyba to, co robimy do tej pory, czyli maksymalnie nagłaśniać ten problem. Tutaj też od razu muszę podziękować mediom, że zainteresowały się tematem i apeluję, żeby ten temat był dalej po prostu nagłaśniany, bo no, to chyba jedyny sposób, żeby jakaś presja społeczna, presja mediów mogła coś tutaj zmienić. Ja wiem, że leśnicy niekoniecznie liczą się z tym, co społeczeństwo myśli, ale pod wpływem jakiejś takiej masowej presji czasami zmieniają swoje szkodliwe decyzje. No i mam nadzieję, że i tym razem do tego dojdzie, no bo jest to sytuacja dość patologiczna, że ludzie, którzy mieszkają w danym miejscu od lat, teraz nagle są skazani na, nie wiem, no po prostu na brak dojazdu albo na jakieś jeszcze ciąganie po sądach za to, że chcą dojechać do swojej posesji. No mam nadzieję, że dzięki nagłaśnianiu tematu jednak coś się zmieni i jednak ten szlaban zostanie zdjęty po prostu.
Jak tylko dowiemy się od naszego wydawcy, że mamy połączenie z panem Andrzejem, natychmiast wrócimy z pytaniami do pana Andrzeja Zbrożka. Natomiast panie Łukaszu, e, fotopułapki to e, nowy wynalazek, stosunkowo nowy, który miał skutecznie walczyć z kłusownikami i tymi, którzy zaśmiecają przyrodę bądź co gorsza wycinają lasy, karczując je, dewastując to, co należy do nas wszystkich. Natomiast te fotopułapki dzisiaj są wykorzystywane przeciwko nie kłusownikowi, a zwykłemu człowiekowi w ten sposób, że fotopułapka jest ustawiona w miejscu, gdzie pan Andrzej razem z żoną musi podnosić szlaban, by dojechać do pracy. Gdy one zarejestrują ten moment, natychmiast pojawia się policjant, który wypisuje mu mandat. Jak pan ocenia tego typu postępowanie i czy z pana informacji wynika, że tego typu działania mogą mieć jakieś umocowanie prawne?
No moim zdaniem to jest bardzo nadużywanie prawa i to jest no, takie działanie, no, takie terroryzowanie po prostu lokalnej społeczności. Nie pierwszy raz zresztą, bo ja znam mnóstwo ludzi. Oficjalna propaganda Lasów Państwowych głosi, że ludzie są przeciwni tworzeniu parków narodowych i niektórzy faktycznie są przeciwni lub są po prostu zmanipulowani przez Lasy Państwowe, ale jest szereg ludzi, którzy popierają ideę tworzenia parków, w tym przypadku Parku Turnickiego, tylko po prostu boją się. No, tu mamy przykład naoczny. Pan Andrzej i pani Marta po prostu nawet nie, musi, nie musieli się jakoś bardzo angażować, po prostu wyrazili swoje poparcie dla idei parku i jakie mamy tutaj szykany w stosunku do nich. Więc tak naprawdę no, ludzie się boją i moim zdaniem to te, te, te fotopułapki powinny być na przykład ustawione w tym samym nadleśnictwie w strefie orła przedniego, którą leśnicy zmasakrowali, wycięli, te orły się stamtąd wyniosły, trwa postępowanie w tej sprawie. No ale straciliśmy strefę orła przedniego, gatunku, którego w Polsce mamy może około dwudziestu par i, i tam nie było fotopułapek, no bo trudno, żeby leśnicy sami siebie nagrywali, jak niszczą strefę orła. Natomiast tutaj człowiek chce dojechać do domu i no i jest nagrywany jak przestępca i nakładane są na niego jakieś mandaty.
Czy ja, panie Łukaszu, dobrze rozumiem, że ta inicjatywa walki o to, by powstał tam jednak Park Narodowy, ona ma sprawić, że nie będzie już dochodziło więcej do tego typu no, strasznych rzeczy, jak na przykład to, iż Nadleśnictwo Krasiczyn potrafi wycinać pomniki przyrody. Czy ja dobrze rozumiem, że to właśnie po to państwu nadanie statusu takiego, a nie innemu temu obszarowi przyrody, by tego typu działania uniemożliwić urzędnikom, by po prostu sformalizować te akty prawne stanowiące, że no, wycinka pomnika przyrody jest po prostu przestępstwem?
Żeby uściślić, to ten projektowany Park Turnicki, który postulujemy, byłby w sąsiedztwie, nie byłby, akurat on by nie sięgał do Nadleśnictwa Krasiczyn, co nie zmienia faktu, że Nadleśnictwo Krasiczyn też zarządza bardzo cennymi lasami i pewne fragmenty tych lasów też powinny być poddane jakiejś ochronie, czy w formie rezerwatu, czy w formie po prostu wyłączenia z gospodarki leśnej.
Mhm.
No to choćby taka strefa Orła Przedniego, która formalnie była wyłączona, ale mimo to jednak chęć zysku spowodowała, że nawet tam dokonywano tej gospodarki leśnej, dokonuje się nadal. I tak naprawdę no, nasze działania są na to ukierunkowane, żeby w sąsiednim nadleśnictwie powstał Park Narodowy Turnicki, natomiast w Nadleśnictwie Krasiczyn no, chcielibyśmy, żeby te cenne fragmenty były chronione i niestety no, to się nie dzieje. Nawet te kilkadziesiąt drzew o wymiarach pomnikowych, które nadleśniczy obiecał społeczeństwu zostawić, jednak zostały wycięte, więc no, nie wiem, co musi się zdarzyć, żeby naprawdę ci ludzie przestali traktować przyrodę jako coś takiego, co jest taką studnią bez dna. Ta przyroda nam się niestety kończy, ta dzika przyroda. My musimy ją zacząć chronić i to zarówno na obszarze parku, jak i poza parkiem. Po prostu są miejsca, które nie muszą być włączone do parku, ale powinny być chronione. No, niestety nadleśnictwo działa tak, że niszczy to, co najcenniejsze.
I oby niszczyć przestało. Panie Łukaszu, pięknie dziękuję za nasze spotkanie i rozmowę. To był Łukasz Synowiecki, gość rozmowy dnia, Inicjatywa Dzikie Karpaty.
Dziękuję bardzo.
Pięknie panu dziękuję. Ja również kłaniam się nisko. Przy okazji zapraszam, bo za dokładnie dwadzieścia minut spotkamy się znów na tej samej antenie w ramach drugiego wydania dziś Rozmowy Dnia. Państwa i moim gościem będzie dziś represjonowany sędzia Piotr Gąciarek, a porozmawiamy o tym, jak można szybko awansować z prokuratora na sędziego tylko dlatego, że chce się ścigać i doprowadzać oraz zatrzymywać sędziów takich jak sędzia Igor Tuleja, prokurator, który chciał dokonać tego zatrzymania, już dziś nie jest prokuratorem, a jest sędzią. Dlaczego? Czy to dobra zmiana? Zapytamy o to dziś naszego gościa po godzinie trzynastej czterdzieści. Serdecznie zapraszam, a powtórka tej rozmowy już dziś na naszym Facebooku, Twitterze i na naszym TikToku. Tam najciekawsze fragmenty wszystkich naszych rozmów. Oczywiście i tą rozmowę kończymy hashtagiem, hashtagiem murem za Wrzosek. Adam Bysiek, do zobaczenia.